O, medalion zadrżał. Rozejrzyjmy się. Znak szkoły wilka. Stary i to bardzo. Zaschnięta. Pewnie po gorączce krwotocznej.
Nie, nie tędy.
Kaganek Keiry bardzo się tu przyda.
Nie znajdziesz mnie tam.
Te szkielety emanują jakąś złą energią. Może za sprawą ducha.
Właśnie tak. Na dół. Prawym korytarzem. Tylko wtedy mnie znajdziesz.
Jedna z istot, o których pisał Reynald. Kolejny znak. Drogowskaz?
Bardzo dobrze. Właśnie tędy.
Chyba coś pominąłem. Warto się tu jeszcze rozejrzeć.
Dłużej nie wytrzymam. Pośpiesz się.
Rozbij solne stalagmity, żebym mógł wyjść.
<laughs> Nareszcie. Serdeczne dzięki, Wiedźminie.
Nie jesteś Reynaldem.
O, jaki domyślny. Szkoda, że tak późno. Nie panuję nad ciałem! Zabij go! Szybko!
Nie wyjdziesz z tej kopalni.
Wyjdę! Jesteś słabszy niż tamten. Najpierw cię zabiję, a potem wleję się w twoje ciało. Poddaj się, wilku. Nie chcesz tego? Przecież raz już wypuściłeś zarazę na świat. Czy Samor, czy mur we własnej osobie. Co to za różnica? Co za siła, dobrze. Zabiję twoimi rękami każdego, kto wejdzie mi w drogę. Możesz zamknąć nas Yrden i wypchnąć go z ciała. Jeśli wypchniesz go Aardem, przestanie się regenerować. Mur odzyskuje siłę! Możesz użyć Yrden i Aard!
Najpierw Yrden, potem Aard.
Jeśli wypchniesz go Aardem, przestanie się regenerować.
Mur odzyskuje siłę! Możesz użyć Yrden i Ard! Jeśli wypchniesz go Ardem, przestanie się regenerować.
Czas rozprawić się z Czerwonym Morem. Reynald nie żyje od dziesięcioleci, ale ciało się nie rozłożyło. To pewnie zasługa demona. Dziwne, nigdy nie widziałem takiej zbroi. A medalion przedstawia głowę wilka, ale jest płaski.
Wreszcie Osmund przysłał kogoś. Bogom niech będą dzięki. Jeśli jeszcze obchodzi ich ten zasrany padł i tobie. Oczywiście. Nie mogę uwierzyć, że już go tu nie ma. Były takie chwile, kiedy nie wiedziałem już, czy jestem Reynaldem, czy Czerwonym Morem.
Cała przyjemność po mojej stronie. Ale nie przysłał mnie Osmund, tylko kapłan Wiecznego Ognia.
Kim właściwie jesteś? Nosiłeś medalion z głową wilka, ale inny niż mój.
A co w tym dziwnego? Sam zaprojektowałem oryginalny wzór i sam go zrobiłem. Jak każdy w Kaer Morhen.
Gratuluję zdolności manualnych. Ja swojego nie zrobiłem. Dostałem go od mistrza, jak każdy w Kaer Morhen. Może za twoich czasów wyglądało to inaczej. Właściwie w którym roku przyjechałeś do Diablego Dołu?
W 970, a może 80. A nie wiem, psiakrew. Moje wspomnienia są jak za mgłą.
Reynald, to było ponad 300 lat temu.
Co? Nie, niemożliwe, nie, niemożliwe. Nie, nie, nie! Przecież kogoś by przysłali. Najwyżej 5, 10 lat po moim zaginięciu. Osmund by mnie znalazł. Kurwa.
Przykro mi. Demon zarazy miał szczęście, że tu wszedłeś. Wiedźmiński immunitet na choroby sprawił, że jego obecność nie zniszczyła twojego ciała.
Cholerna ironia losu. Musiałem skupić całą swoją wolę, żeby nie dać mu uciec, póki nie uwięziłem nas w solnej jaskini. Wcześniej opętywał chorych, ale jego istota szybko ich deformowała. Pozmieniali się we wściekłe bestie, które nie mogły umrzeć.
Te wszystkie pochodnie, głosy, to nie byłeś ty?
<laughs> Jeszcze pytasz. Mur chciał cię tu zwabić i oszukać. A ja byłem zbyt zmęczony, żeby w ogóle zauważyć twoją obecność. Przynajmniej na początku.
Jak to się stało, że skończyłeś uwięziony z Czerwonym Morem?
Sekciarze chcieli, żebym pozbył się demona zarazy. A gdy tylko pojawiły się pierwsze oznaki opętania, zamknęli mnie w kopalni. Mogli chociaż przysłać egzorcystę, powiadomić cech, cokolwiek. I jeszcze te trupy w korytarzach, porzucone na chwałę wiecznego ognia.
Tak, widziałem.
Wcześniej Czerwony Mur próbował podszyć się pod Wiedźmina. Skąd mogę mieć pewność, że tym razem rozmawiam z Reinaldem?
Zapytaj mnie o coś, o czym powinien wiedzieć tylko wilk i mniej interesu.
Na pewno pochodzisz ze szkoły wilka? Twoja zbroja trochę przypomina tę z Kaer Morhen, ale ten kolor, ćwieki i pionowe pasy.
W siedliszczu ciągle podrzucali mi sprzęt. Mówili, że czego się nie dotknę, zmienia się w złoto. Ulepszałem zbroję na szlaku. To miał być prototyp dla całej szkoły. Ale nie zdążyłem nic z tym zrobić.
Tak zupełnie sam? I jeszcze bez warsztatu? Minąłeś się z powołaniem. Powinieneś był zostać płatnerzem albo chociaż krawcem.
Osmund też spisywał jakieś pomysły na ulepszenie tego pancerza. Mieliśmy obgadać je razem w Kaer Morhen.
Masz jakiś dowód na potwierdzenie twoich słów?
Przeszukaj moje ciało. W lewej kieszeni znajdziesz schematy. Możesz się sobie zatrzymać.
Uwolniłem cię, ale wydajesz się niestabilny. Muszę się upewnić, że zaznasz spokoju.
Więc zachowasz się jak wiedźmin, który spotkał brata w potrzebie. I nie pozwolisz, żebym został upiorem. Pomożesz mi zamknąć moje sprawy.
Albo spalę twoje ciało na stosie pogrzebowym, jak należy.
A ja mam odejść niepogodzony ze światem, co? W bólu i pieprzonej goryczy? Tego mi życzysz, braciszku z Kaer Morhen? Powiedziałeś, że przysłał cię kapłan. Przyprowadź go tu. Chcę z nim porozmawiać.
Niech będzie, ale to ma być tylko rozmowa, nic więcej.
Daruj sobie tę aluzję. Nie mam złych zamiarów. A nawet gdybym miał... Wiesz, jak szybko się mnie pozbyć, prawda?
Dobrze, pójdę po kapłana.
Nie rozumiem. Jak mogli na to pozwolić? Te wszystkie ciała. Krew. Nie miałem pojęcia. Reynald. Słyszałem, ile wycierpiałeś. Myślałem, że mogę ci pomóc, ale jak wynagrodzić coś takiego? Jestem tylko skromnym diakonem.
Skromny diakon czy hierarcha, jeden pies. Trzeba być zbrodniarzem albo hipokrytą, żeby zostać kapłanem Wiecznego Ognia.
Generalizujesz aż miło. Skoro wszyscy kapłani są źli, to może każdy wiedźmin jest pozbawionym emocji potworem.
Nie słyszałem o wiedźminach, którzy by wrzucali ludzi do getta dla umierających. Po czyjej jesteś stronie? Katów czy ofiar?
Bo przeor mówił... Ach, to wszystko nie tak! Słuchałem ich całe życie, ale jak mam im ufać po tym wszystkim? Kościół miał chronić ludzi, przynosić nadzieję, ale po tym, co tu widziałem, co ja mam teraz zrobić? Jak żyć?
Jakim zaufać? Co mam zrobić? Jak żyć? Nie chodzi o ciebie. Który z nas tu jest ofiarą, co?
Aby czynić dobro, nie trzeba należeć do instytucji. Ty też nie musisz.
Tak. Tak, masz rację. Koniec. Nie wracam do Novigradu. Może mógłbym zmienić to miejsce w lecznicę. I hospicjum. Tym razem prawdziwe. Wstąpiłem do kościoła, żeby służyć ludziom, a nie hierarchom.
Kłamstwa, same kłamstwa, byle tylko ocalić skórę. Ludzie się jednak nigdy nie zmieniają. Nigdy.
Reynald, uspokój się.
Zaraza. A ja myślałem, że pozbędzie się złych emocji i przejdzie jakiś pieprzony katarzis. Mogłem to przewidzieć. Umrzeć jako wiedźmin. Odejść jako mściwy duch. Trzeba spalić ciała i wynosić się stąd w cholerę. A gdyby tak poszukać notatek Osmunda, o których wspomniał Reynald, zobaczyć ich zbroję. Trzeba się za nimi rozejrzeć, gdy następnym razem wpadnę do Kaer Morhen.
Odczarowanie Umy nie było łatwe, ale powiodło się dzięki połączonym wysiłkom Yennefer i wszystkich Wiedźminów. Okazało się, że najbrzydszy człowiek na świecie wcale nie jest człowiekiem, lecz owym elfim czarodziejem, który towarzyszył Ciri w ucieczce przed Dzikim Gonem. Avallac'h, bo pod takim mianem był znany, zdradził Geraltowi, że Ciri przebywa w ukryciu na Wyspie Mgieł.
Bo do zupy wrzucę.
To musi być ta legendarna kuźnia. Rozejrzę się za narzędziami. Mają ornamenty, chociaż to tylko narzędzia kowalskie. To o nich musiała mówić Joanna.